Witam Państwa. Dzisiaj znów o Ukrainie, bo o niczym innym dzisiaj nie wypada mówić. Pierwsza to jest sprawa zupełnie drobna. To jest tego nieszczęsnego, nie, nieszczęsnego fejka, fejka o trzynastu bohaterskich obrońcach, którzy polegli. Którzy polegli. Otóż wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj wytykać Ukrainie tego, bo to nie sądzę, żeby zrobili to, zrobił to ktoś z rządu ukraińskiego. Po prostu zrobił to jakiś, jakiś pełen najlepszej woli albo i nie facet, prawda, i podrzucił to, podrzucił to, tam gdzieś zobaczył to ktoś, ktoś z tego rządu ukraińskiego, no i zrobił tego cause célèbre, prawda, i to trudno, trudno o to, o to mieć pretensje. Ja też przecież na to padłem, przecież jest, na, na, na tej oparłem mój artykuł w najwyższym czasie, mogą Państwo zobaczyć w kioskach. Napisałem również jeden, jeden, jeden tweet yy, chyba i coś jeszcze w tym, w tym stylu właśnie, tak samo się dałem na to nabrać. Yy, także też mogę mieć do niego pretensje. Yy, Natomiast jest niedobrze, że Ukraina stara się jednak robić, że tak powiem, jednak zamiatać ogonkiem, bo znów słyszę o trzynastu, o trzynastu ludziach, którzy tam się poddali, po raz kiedy Rosjanie pokazali tych ludzi z osiemdziesięciu paru. No wątpię, żeby dodawali sześćdziesięciu dziewięciu statystów, nie wiadomo po co, nie wiadomo po co, żeby tę liczbę powiększać, prawda? Więc wygląda na to niestety, że, że Ukraina no, nie potrafi się przyznać, to był po prostu fake, tylko, tylko próbuje twierdzić, że tych trzynastu było, tylko się bohatersko poddało. No więc a, tam wyraźnie było znacznie więcej ludzi, więc jest niedobrze. Nie będę starał się tego, tego ciągnąć oczywiście, powtarzam jeszcze raz, bo już i tak Ukraina na tym padła, więc, więc już nie, tylko żebyście wiedzieli na wypadek, gdyby coś było, że, że, że tu dalej nie jest w porządku. Natomiast druga sprawa jest poważniejsza znacznie, mianowicie to jest kwestia, jakim cudem ja, stary wróbel, dałem się naciąć na, na to, że pana Putina, który zaatakował Ukrainę. Chcę przypomnieć, że jeszcze poprzedniego dnia twierdziłem, że na bank nie zaatakuje. Nie zaatakuje i na swoje usprawiedliwienie mogę powiedzieć tylko, że wszyscy myślący ludzie rozmowali tak samo. Ja mówię myślących, nie mówię o tych politykach, którzy wrzeszczeli, tych dziennikarzach, którzy wrzeszczeli codziennie, że dzisiaj w nocy o drugiej zaatakuje i tak dalej. Nie. Ja mówię o ludziach, którzy myśleli. Bo to tak absurdalne, niezgodne z jakąkolwiek logiką, że powiedzmy Państwo Ziemkiewicza, który wychodzi z zupełnie innych założeń niż ja, ale też mówi, no jak to jest możliwe, ten stary wróbel, prawda, Putin tutaj, gangster, tutaj, i, i nie mógł zrozumieć, że to jest idiotyzm. Ja odwrotnie uważam pana Putina za bardzo, za bardzo no, przewidywalnego, obliczalnego polityka. Polityka, który przecież on przecież nawet nie przyjął do swojego państwa Osetii Południowej, no Abchazja to nawet nie chciała, ale Osetia chciała, Naddniestrza nie przyjął, mimo że chciał. Także Także on nie, nie wykazuje jakichś zapędów. Białoruś jak pięknie połknął, prawda, bez jednego wystrzału, bez niczego. Więc wydawało, Kazachstan północny załatwił, Kazachstan załatwił w ogóle, także, także wydawało się, że jest racjonalny, rozsądny i obliczalny polityk. I do głowy nikomu nie przyszło, że on może wyciąć taki kretynizm zupełny. Chcę przypomnieć, że ofiarą tego padł również pan Bernard Kahl, który jest szefem wywiadu niemieckiego. <laughs> Szef wywiadu Bundesnachrichtendienst pojechał sobie też w przeddzień tego najazdu, pojechał sobie do Kijowa i spokojnie się naradzał z kolegami szpiegami z, z ukraińskimi. I cała ta wielka, wielka razwiedka ukraińska i niemiecka nie miały pojęcia, że jak się obudzą, to już <laughs> będzie, to już będzie po wszystkim. No, no, to będę chyba musieli trochę popić, bo, bo ambasada niemiecka skoro świt zwiała, a, a pan Kahl został i trzeba było komandosów po niego posyłać, bo już nie miał jak, jak wyjechać z tego, z tego Kijowa. Także jeżeli dał się naciąć szef wywiadu zachodnioniemieckiego, to proszę się nie dziwić, że mogłem dać się naciąć ja, bo jest absurdalne. Po prostu absurdalne. Takie to, co zrobił, to, co zrobił prezydent Putin i <clears throat> co więcej, i co więcej, wykonanie tego jest, jest absurdalne. No, gdyby on posłał pięć grup po cztery tysiące żołnierzy, prawda, komandosów na spadochronach, opanowywali centra miast i tak dalej, no to by jakoś działało. A tu się dzieją jak, jak w pierwszej połowie dwudziestego wieku, toczą się jakieś wielkie pancerne kolosy. Yy, starają się nie strzelać do budynków, żeby ich nie uszkodzić, no ale pan czołg strzela, Pan Bóg kulę nosi. Nosi, więc ten, jeżeli ma nie strzelać, to po co takie wielkie czołgi, prawda? No, jakiś absurd zupełny. Prowadzi tę wojnę jak, jak w, w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Jest to kompletny i totalny absurd, zarówno pomyślunek był zły, jak i wykonanie. Wykonanie. Także no, dałem się naciąć, ale powtarzam jeszcze raz. Pan Putin zwariował i nie mogłem przewidzieć, że zwariuje. Do tej pory zachował się bardzo trzeźwo, trzeźwo i racjonalnie, więc się muszę wytłumaczyć. No. A trzecia sprawa to jest dla tych, którzy dotrwali do tego, do tego momentu. To jest sprawa bardzo podstawowa, strategiczna. Rozumiem, że wszyscy, którzy chcieli tam sobie posłuchać jakiejś wygłupy, to już sobie, to już sobie poszli do domu, rozłączyli się. A to jest, to jest, to są poważne, poważne rozważania. Otóż mieliśmy lat temu siedem, osiem, mieliśmy sytuację taką, w której byliśmy odseparowani od Rosji przez Białoruś i Ukrainę. I moja teza polityczna brzmiała taka, że potrzebna nam jest niepodległa Ukraina, wszystko jedno tam z Krymem, bez Krymu, to nie ma żadnego dla nas znaczenia. Chodzi o to, żeby była niepodległa Ukraina i Białoruś, które oddzielałyby nas od Rosji.
I to jest kamień węgielny. Z Rosją musimy mieć dobre stosunki, a Ukraina może być wroga w stosunku do nas, byle była wroga w stosunku do Rosji. Prawda? I w tym momencie, w tym momencie, w razie czego, gdyby Ukraina coś tam nam zaczęła podskakiwać, no to Rosja tam z tyłu, prawda, jako nasz sojusznik siedzi. Przypominam, że Ukrainę, że ukraińscy banderowcy, tam nie, nie tylko banderowcy oczywiście, zgłaszali pretensje do całego Zakurzonia takiego, czy Zasania, czyli, że, że, czyli za terenem za rzeką San, za linią Curzona, do Przemyśla, do Chełma, do Łemkowyny całej. No, krótko mówiąc, krótko mówiąc, yy, mają liczne pretensje terytorialne. Rosja nie ma do nas pretensji terytorialnych, Ukraina miała. Dlatego też dla nas głównym wrogiem była Ukraina, nowe państwo prężne, które może chcieć no, budować swoją tożsamość na propagandzie nacjonalistycznej. To wszystko wzięło w łeb piątego listopada ubiegłego roku, kiedy Rosji udało się połknąć Białoruś. Nawiasem mówiąc, teraz, jeżeli Putin poniesie klęskę, to ja nie wiem, czy panu Łukaszence nie uda się jeszcze raz uciec, <laughs> uciec pod gilotyny i, i, i wykręcić z tego zbira. Już dwadzieścia lat mu się to udawało, właściwie dwadzieścia dwa lata mu się to udawało. No to może mu się jeszcze raz uda, szczerze mu życzę powodzenia. W polskim interesie oczywiście. Ale tak czy owak, na razie póki co wygląda na to, że mamy Rosję na granicy. Zgodnie z podpis- porozumieniami podpisanymi przez Białoruś, w przyszłym roku nastąpi ujednolicenie służb specjalnych oraz wojska Rosji i Białorusi. Także w tej chwili już Ukraina straciła, już nie jest taka ważna w tej chwili dla nas, bo tak czy owak będziemy mieli te dwieście z czymś kilometrów granicy, granicy z Rosją ku naszemu strapieniu. Strapieniu. Tym niemniej oczywiście byłoby lepiej, żeby Ukraina była państwem dla nas niepodległym i żeby stanowiła, stanowiła jakąś przeciwwagę, przeciwwagę dla wpływów, wpływów rosyjskich. I z naszego punktu widzenia w tej chwili, jeżeli się bije dwóch, bo Rosja to jest w tej chwili stała się naszym potencjalnym wrogiem, skoro graniczy z nami, prawda? W każdej chwili może sobie przypomnieć, ja wiem o czym, o Białymstoku albo o czymś takim, żeby całą Puszczę Białowieską wcielić do, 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 do zbira, prawda? Także Rosję w tej chwili traktujemy jako potencjalnego wroga i Ukrainę też. Bo to dzisiaj ta Ukraina się cieszy naszą wielką sympatią, ale za dwa lata czy trzy lata może być zupełnie już inaczej.
Także trzeba zawsze patrzeć na to, co się będzie działo potem. No i teraz z naszego punktu widzenia, jak się dwóch naszych potencjalnych wrogów bije ze sobą, to bardzo dobrze. Tak samo jak się Niemcy cieszyły w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym, że się Polska bije, bije z bolszewikami, tak samo my się powinniśmy cieszyć, że Ukraina bije się z Rosją i oczywiście w takich tych powinniśmy popierać słabszego, czyli Ukrainę. I to jest nasz w tej chwili interes państwowy, żeby popierać Ukrainę, także wyjątkowo, wyjątkowo rozsądek, rozsądek idzie w parze z emocjami, bo emocjonalnie to wszyscy są przeciwko temu mniejszemu, <laughs> prawda, który, który się tutaj bije, bije z Rosją. No, ale to się również w tej chwili zgadza z rozsądkiem politycznym. Także z czystym sumieniem ludzie rozsądni mogą popierać Ukrainę w konflikcie z Rosją. Dziękuję za uwagę.